Jarek! Jarek, gdzie ty kurwa byłeś tyle czasu, że ja cię nie widziałem? Jarek, co z tymi podatkami, kurwa? No co się dzieje, Jarek? Przestań już robić, kurwa, tak, że my przecież nie możemy tak żyć. Słuchaj, z racji tego, że my się poznali teraz w Los Santos, widzę, że żeś przyleciał sobie normalnie, Jareczku. Dla ciebie tutaj. Proszę bardzo, kieliszek whisky, bardzo dobry whisky, tylko żeby cię nie wygło. Proszę bardzo, dla ciebie frytki przygotowałem. Ze świeżego oleju, żebyś nie mówił. Sanepid był, nie przejmuj się. Ja wiem, że VAT ma być podniesiony znowu na jedzenie, Jareczku, ale no, wiesz jak jest, nie? I dla ciebie, specjalnie dla ciebie, pizzę grecką mam, bo słyszałem, że bardzo lubisz. No i oczywiście dla twojego największego przyjaciela, kotka,
Dobra, U1 pojedzie Mustang, U2, U3 karetka, U4 pojedzie medyczne.
mam również pizzę pepperoni, żeby miał szynko, żeby kurwa robił ła!
Przyjęło wszystkie jednostki.